Cześć, jestem Aguś i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Two Point Hospital. I tak, kupiłam nowy dodatek, który wyszedł całkiem niedawno, Culture Shock, tak się nazywa. I dzisiaj wybierzemy się do studio Playwood, gdzie będziemy leczyć pacjentów przed kamerami na planie najnowszego serialu medycznego w Two Point, czyli zostaniemy gwiazdami telewizyjnymi. Jeśli Wam się spodoba ten odcinek, to koniecznie zostawiacie łapkę w górę. Całą playlistę ze wszystkimi odcinkami z Two Point Hospital macie w karcie, więc zachęcam Was do zajrzenia. Witaj w studiu Playwood. Producenci nowego serialu medycznego poprosili Cię o organizację całego przedsięwzięcia. Chcą, żeby zajął się tym prawdziwy administrator szpitala, bo to doda realizmu i dynamiki i humoru oraz zapewni wysoką jakość. W serialu Zapyziały Oddział Roderick Cushion zagra doświadczonego lekarza, który z jakiegoś powodu nie pamięta, jak leczyć. Zdecydowano się nazwać tę postać dr Roderick Cushion, ponieważ, no cóż, wolę tego nie roztrząsać. Dzięki temu pan Cushion ma łatwiej, jasne? I na tym skończmy temat. Aby stworzyć dzieło, które podbije serca mieszkańców hrabstwa, musisz popracować nad charakterem głównego bohatera, Rodrika Cushona. Ludzie nie lubią postaci, które się nie rozwijają. To przypomina im o własnej, dramatycznie nudnej egzystencji. Roderick nie będzie bratał się z resztą ekipy podczas przerw, nie za takie pieniądze. Więc ma oddzielną przyczepę, jeśli nie możesz go znaleźć, pewnie właśnie tam się chowa. A żeby wstrzyknąć do produkcji trochę prawdziwych emocji, aktorzy naprawdę będą leczyć pacjentów. A przynajmniej próbować. Co może pójść nie tak? To brzmi naprawdę świetnie. Okej, mamy pana Rodrika Cushona. Jestem ciekawa, gdzie jest jego przyczepa. Prawdopodobnie tutaj. Okej, tego miejsca nawet nie będę mogła kupić. Wygląda to naprawdę nieźle. Studio filmowe Playwood. Pierwszym zadaniem naszego odcinka pilotażowego będzie przeszkolenie pana Rodrika Cushona i zbudowanie marketingu. Ale wiecie co? Zacznijmy jednak od recepcji. I zacznijmy od, wiecie, prawdziwych gabinetów, w których będzie się rzeczywiście leczyło, czyli gabinet internistyczny i myślę, że apteka. To będą dwa pomieszczenia na start. W sumie całkiem klasycznie. I teraz myślę, czy nie przestawić tej recepcji tutaj. To będzie zdecydowanie lepsze miejsce. Budujemy jeszcze tą aptekę, o której mówiłam. I zbudujemy ją tutaj. Nie pytajcie, dlaczego stawiam drzwi w ten sposób. Chociaż w sumie możecie zapytać. Myślę, że tutaj w tym miejscu postawimy sobie pomieszczenie socjalne. Pomieszczenie socjalne dla moich pracowników. Oczywiście nie dla pana Cushona, on ma swoją przyczepę. Bardzo fajnie jest to rozwiązane. Dobra, możemy ruszyć ze szpitalem. Oczywiście zatrudnimy sobie personel. Dobra, niech będzie psychiatra. Dobra, niech będzie psychiatra. Zatrudnimy sobie pielęgniarza. Niech to będzie pani Nelly Maruda. Dobra, niech pani Maruda też będzie pracownikiem. No i oczywiście asystent i dozorca. Dozorca, który łapie duchy, bo czuję, że tutaj będzie trochę się działo, jeśli chodzi o śmierć moich pacjentów. I musimy zbudować marketing. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby od razu to pomieszczenie zbudować. Będziemy mieć jedno zadanie już zrealizowane. 4 na 3.
To jest w sumie idealne miejsce na naszą salę marketingową. Tym samym mamy zrealizowane pierwsze zadanie i zastanawiam się, czy to dobry pomysł od razu robić jakieś kampanie marketingowe, czy najpierw zajmiemy się szkoleniem pana Rodrika i w sumie, wiecie co? Przeszkolimy go. Zbudujemy od razu pomieszczenie szkoleniowe i zrobimy z niego internistę. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby tym się pan Kuszyn zajął. W takim razie rozpoczynamy szkolenie z internistyki, a naszym stażystą będzie pan Kuszyn. Okej, skoro mamy psychiatrę, to myślę, że dobrym pomysłem będzie jeszcze zbudowanie od razu tego gabinetu psychiatrii. I wiem, że może to wygląda trochę dziwnie, ale to i tak są pomieszczenia tylko dla pracowników, pacjenci tam nie będą przychodzić, więc myślę, że spokojnie możemy sobie tutaj ten gabinet postawić. Trochę jakoś dziwnie organizacyjnie do tego podeszłam, ale ten szpital jest zupełnie inny niż wszystkie inne, które do tej pory budowałam. I mamy nową chorobę! Zwrot smarkowy. Zmiany wydzielania śluzu blokują drogi oddechowe. Przyczyną są nagłe zmiany w narracji oraz odkrycie, że wszystko jest tylko snem. I leczymy to w aptece. Także aptekę już mamy. Pierwsze choroby zazwyczaj leczy się w aptece, więc to jest jakby pierwszorzędna rzecz, którą buduję w moim szpitalu. Myślę, że skupimy się również na ławkach, śmietnikach i innych tego typu rzeczach. I tutaj zrobimy taką małą poczekalnię. A z drugiej strony poczekalni będzie stał automat z napojami i może duży kosz na śmieci. O, to będzie pierwsze takie miejsce. Myślę, że kosz na śmieci postawimy też tutaj. I w sumie jesteśmy gotowi do naszego odcinka pilotażowego. Oczywiście, kiedy pan Kuszyn będzie gotowy zacząć działać, jest niezadowolony. Płacimy mu 50 tysięcy, a on jest niezadowolony.
Without thinking about your well-being.
Uwaga, mamy pierwszą śmierć.
To do that, you've got to stay hydrated, drink lots of fluids, use a moisturizing lotion or cream, and always make time to stand in the rain when the opportunity arises.
I mamy pierwszego ducha. Pan na szczęście umie łapać duchy. Dobra, doskonale. Możemy się od razu tym zająć. Czyli są, wiecie, emocje. Emocje w serialu się dzieją. To chyba najważniejsze, nie? W sensie ludzie nie będą wiedzieć, że to było prawdziwe. Teraz, kiedy prace nad serialem trwają, producenci kontaktują się z nami, by przekazać, co ich zdaniem powinno zdarzyć się w kolejnych odcinkach. Jeśli ich pomysły pojawią się w serialu, może otrzymamy dodatkowe fundusze. Ludzie w sieci czasem strasznie narzekają na telewizję, właściwie to na wszystko. Negatywne opinie o serialu źle wpływają na naszą reputację. Na szczęście możemy walczyć z ich okrutnie raniącymi słowami, inwestując w marketing. I musimy ukończyć 4 kampanie marketingowe. Roderick musi zdiagnozować 3 pacjentów, więc to dobrze, że przeszkoliliśmy go w kwestii internistyki. I musimy wyleczyć 6 pacjentów z syndromu kaskadera. Także prawdopodobnie pojawi się nowa choroba. Okej. Musimy rozpocząć szkolenie, ponieważ tak zarządza producent, więc w sumie zrobimy niewielką kampanię.
Niewielką kampanię, po prostu. Niewielka kampania to wystarczy. No i oczywiście zatrudniamy nowego asystenta, który będzie się tym zajmował. Zastanawia mnie jedna rzecz. Czy może być tak, że będą od nas wymagali śmierci pacjentów? W sumie, wiecie, takie rzeczy się sprzedają w telewizji, ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie w tym szpitalu. I mamy pierwszą potrzebę dalszej diagnozy. W takim razie zbudujemy sobie... O, dostaliśmy ocenę 4 na 5. To ten koleś! Okej, reputacja wzrosła, doskonale. To chyba zasługa Rodrika, nie tego, że jestem dobrym dyrektorem szpitala, na pewno nie. Budujemy sobie oddział, tylko dużo łóżek się w tym oddziale nie zmieści. Na razie zróbmy 3, ponieważ jesteśmy dość biedni, jeśli chodzi o fundusze i poczekamy na dalsze jakby pomysły producenta. Jak będzie też dużo pacjentów, to powiększymy oddział. Na razie po prostu sprawmy tak, żeby można było kogokolwiek tam leczyć. W sumie dobrze byłoby zadbać też o wygląd mojego szpitala, więc postawmy sobie może smoka?
First name, last name writes in, I must ingratiate myself with my co-inhabitants.
O, smok działa naprawdę dobrze! Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Personally, I've always found food a favorable friend-finding force.
Postawmy w takim razie jeszcze jednego smoka na środku, na razie póki nie ma tam żadnych gabinetów.
Go out for dinner, share a picnic in the park, or throw a luncheon and whack on an enormous casserole.
I postawmy też śpiewające ryby w każdym z gabinetów, w każdym z pomieszczeń.
Either way, there's nothing like digestion to form newfound fondness.
Śpiewające ryby wpływają pozytywnie na morale pacjentów, badania tak właśnie mówią. Stwierdzili to amerykańscy naukowcy, więc w każdym z tych pomieszczeń będzie jedna ryba. I mimo wszystko dalej nie jesteśmy w stanie pacjenta zdiagnozować. To musi być jakiś ciężki przypadek. Czy pan wygląda na ciężki przypadek? Nie wydaje mi się, no ale dobra. Niech tak będzie, budujemy sobie kolejny gabinet. Okej, niech robi zastrzyki, bo to się może przydać. Wyczerpaliśmy wszystkie opcje diagnozy? Nie, nie, na szczęście mamy kolejne pomieszczenie diagnostyczne, więc może tego pana, a przepraszam panią, może panią Emilię Shandy uda się w końcu zdiagnozować. Niewiele jej brakuje, bo już 70% udało się stwierdzić. O, 90%. To znaczy, że teraz możliwe, że się dowiemy, co tej pani tak naprawdę dolega. Panie Kaszyn, oto pańskie zadanie. Proszę zdiagnozować pacjentkę. Już wszystko prawdziwi pielęgniarze i lekarze zrobili. Teraz wystarczy stwierdzić, co to jest. Tylko proszę się nie pomylić. Okej. Udało się odkryć bulwerturę. Filmy wykształciły w nas przekonanie, że pianina spadają ludziom tylko na głowy. Okazuje się, że czasem spadają także na stopy, co bywa naprawdę niewygodne. Z powodu poważnych złamań palców u stóp pacjenci podczas poruszania się wydają dźwięki przypominające muzykę klasyczną. I leczy się to na oddziale, więc oddział już mamy i musimy zrobić gabinet internistyczny na poziomie 4. W sumie, czemu nie? Wiecie, takie rzeczy możemy śmiało robić, bo tutaj chodzi o sztukę.
Pomyślałam sobie, że powiększę to pomieszczenie, bo w przeciwnym razie nie byłabym w stanie umieścić w nim tyle obiektów, żeby to miało się udać. I doszłam do wniosku, że poukładam różne plakaty z różnymi chorobami. Przeważnie to są plakaty, które służą edukacji naszych pacjentów, ale liczę na to, że pan Roderick spojrzy na plakat i szybko rozpozna daną chorobę i to tym samym pozwoli nam przeżyć do następnego miesiąca, do następnego odcinka. W sumie chyba nawet zrobiłam na poziom 5, a nie tylko na 4, ale to nic, to na pewno pozytywnie będzie wyglądało zarówno w telewizji, jak i pan Roderick będzie czuł się, mam nadzieję, lepiej.
Ash Landon asks, what knowledge and skills have you found invaluable on Earth?
Swoją drogą udało się też zrobić tą kampanię marketingową, więc możemy sobie rozpocząć kolejną.
I used to think that reading was an overrated skill.
Chociaż nie jestem pewna, czy to był dobry pomysł, ale dobra.
<laughs> Yes, I was adamant about that.
Czy mamy jeszcze kolejnego internistę?
But then I turned 4 and saw the proverbial pro-verbiage light.
Chyba mamy, ale skoro pan Roderick musi zdiagnozować pacjentów, to nie jestem pewna, czy to jest dobry pomysł.
The point being, the best skill is being able to completely change your mind.
Chociaż z drugiej strony jeszcze tylko jeden, więc może trochę mu dopomożemy.
Beyond that, my mother once told me that you should know how to build a primitive seaworthy raft.
Dopomożemy mu, ale tym razem zrobimy gabinet internistyczny, jak tylko dostaniemy pieniądze od producenta, bo mnie w tym momencie na to nie stać.
That's a good one.
I zrobimy go troszeczkę bardziej skromnie, nie tak. Producenci serialu mają pomysł umieścić plakat z filmu akcji i rekin śmietnik. Dobra, czyli będę musiała umieścić nowe obiekty. Problem polega na tym, że nie za bardzo mnie na to stać. Myślę, że pożyczka będzie tutaj wskazana. Wiecie, takie produkcje wiadomo, że na początku nie są zbyt rentowne, dopiero z czasem zaczynają się zwracać. Musimy umieścić 3 plakaty z filmu akcji. 3 plakaty z filmu akcji, doskonale. To jest ten plakat i musimy je w różnych miejscach. O! To tyle! W sumie to wystarczyło, doskonale. Myślałam, że jeszcze będę musiała rekinowe śmietniki robić, ale na szczęście się udało. Mamy kasę, więc szybko stawiajmy gabinet internistyczny, zanim coś pójdzie nie tak. Musimy pospieszyć się z diagnozą pacjentów. Oczywiście tutaj pan sobie czeka, bo mu gorąco i on... Aha, on sobie idzie odpoczywać. No tak. Jak widzicie, niezbędne będzie zatrudnienie drugiego internisty, który zajmie się swoją pracą. Panie Roderiku, czy może pan wrócić? Bardzo jest pan potrzebny w swoim zadaniu. I czekajcie, bo widziałam tutaj nową osobę. To mi wygląda na kaskadera. Dokładnie taką musimy chorobę znaleźć. Syndrom kaskadera. Jestem ciekawa, czy już możemy kupić pomieszczenie, w którym moglibyśmy go leczyć. Strefa zagrożenia? Wylecz pacjentów z syndromem kaskadera. Dokładnie tak. Bądźmy przygotowani. 7 na 3? Bardzo duże pomieszczenie, okej. To w sumie chyba nie najgorzej rozłożyłam sprzęty w moim szpitalu. Okej, czuję, że to będzie prawdziwie kaskaderski film.
Are your salt levels dangerously low?
Kto tutaj w ogóle musi leczyć? Lekarz. Mam tylko nadzieję, że to nie musi być pan Roderick, bo on jest dość kapryśny, jeśli chodzi o pracę.
Eat some briny brittle.
Zatrudnimy sobie jeszcze jednego lekarza, który będzie się tutaj zajmował tym konkretnym gabinetem.
The taste of the sea right in your mouth. 24 hours a day.
No i będziemy udawali, że pan Roderick pracuje, a tak naprawdę prawdopodobnie całą robotę odwali pan Felix.
This is Two Point Radio.
Przynajmniej dostał mu się lepszy gabinet. To jest plus. Wygląda na to, że mamy kolejnego kaskadera, tylko ten ma trochę inny strój. Ciekawi mnie, czy ta choroba po prostu objawia się różnymi strojami? Może tak być. W każdym razie mamy kolejny pomysł producentów. Kolejny plakat. No dobra, w takim razie weźmy sobie tym razem... Myślę, że plakat z komedii romantycznej. Niech będzie. Teoretycznie powinny to być plakaty edukacyjne, a nie rozrywkowe, no ale płacą nam za to, więc to nam może dać szansę na przetrwanie i na jakiekolwiek ciągnięcie tego dalej. I mamy pacjentów z torbogłowiem. Wprowadzona do sprzedaży przez Holistics Ultra organiczna pościel wywołała u wielu klientów podrażnienia. Drapiące się biedactwa muszą trafić na oddział, wielu z nich szuka odpowiedniego miejsca, w którym pozbędą się przykrych dolegliwości. Zostaniemy nagrodzeni, jeśli wyleczymy tę grupę. Sprowadzić ich tutaj? Dobra, sprowadzamy. I tutaj chcemy szkolić, nie mamy czasu na to i mamy torbogłowie. Chorym wydaje się, że są obserwowani przez szpiegów lub zagraniczną prasę. Aby walczyć z niepokojem i chronić prywatność, stosują wtórną i nieskuteczną technikę maskującą. Zanim nieśmiałość stanie się chorobliwa, należy zastosować terapię. Przekonać pacjentów, że nikogo nie obchodzi, kim są. Oni nie żartują. I to też jest leczone na oddziale. Dobra, to jest dobry moment, żeby powiększyć oddział, ponieważ tutaj będzie bardzo dużo pacjentów do leczenia. No dobra, udało się. Nie jest to dalej duży oddział, ale musiałam przesunąć jeszcze dodatkowo gabinet, ponieważ nie byłam w stanie umieścić drzwi na oddział. Więc musimy sobie radzić z tym, co mamy. Teraz to się zrobiło całkiem ciasno. Mam nadzieję, że nie pojawi się żadna nowa choroba, bo to nie byłoby zbyt dobre. Ta pani ma reflektory zamiast oczu? Okej, czyli mamy nową chorobę. Mam nadzieję, że to będzie leczone w jakimkolwiek pomieszczeniu, które już posiadam. I mamy nowy pomysł. To znaczy nie my mamy, tylko producenci mają, by pan Kuszyn zajął się leczeniem pacjenta, więc prawdopodobnie będę musiała go wysłać na jedno szkolenie. A może jako internista poradzi sobie z tym zadaniem? Wyślemy go, myślę, że do tego pomieszczenia z syndromem kaskadera i tam pierwszego z tych pacjentów on będzie próbował wyleczyć. Mam nadzieję, że to się uda i że zdołamy do tego momentu zdiagnozować tego pacjenta, ponieważ trochę ich się tutaj zrobiło, ale wszyscy mają jeszcze problem z diagnozą.
Czy ja mówiłam, że mamy problem z diagnozą? Właśnie udało się zdiagnozować! Syndrom kaskadera. Chorzy tracą zdolność odróżnienia rzeczy nudnych od ekscytujących i niebezpiecznych. Nawet najzwyklejsze zajęcia zapewniają im nagły skok adrenaliny. Trzeba ich przekalibrować, zanim widowiskowo zrobią sobie poważną krzywdę. Nie wszystko w życiu jest ekscytujące. To byłoby niezdrowe i nierealistyczne. Choroby powodują zjeżdżanie po poręczach, płacenie dokładnie odliczoną kwotą i przebywanie na planie filmowym. Okej, wyślemy pacjenta na leczenie w strefie zagrożenia. Dobrze się składa. Pani Janet? Czekajcie, czekajcie. Musimy znaleźć naszą gwiazdę. Gdzie jest nasza gwiazda? Czyżby udała się na spoczynek do swojej przyczepy? O nie, my potrzebujemy tego lekarza! Swoją drogą świetnie radzimy sobie z leczeniem chorób z osób, które mają pudełka, kartony na głowie, śmieszne twarze, ale nie powinniśmy się z nich śmiać, bo oboje niestety zginęli. A trzeciej osobie nie udało się wyleczyć. Pani Flis, czy mogłaby pani zająć się prawdziwą robotą? Mamy problem. Gdzie jest pan Rodriguez? Czekajcie, bo możemy go może znaleźć. O, jest tutaj! Proszę pana, szybko! Mamy dla pana zadanie. Proszę wyleczyć pierwszego z pacjentów. Dobra, zobaczymy, czy Roderick da radę. Jak nie, to pacjentów trochę jest, więc będziemy mogli nagrać duble. Uwielbiam ten serial, ale Bungle Pictures ciągle się zacina. To nie moja wina, okej, przynajmniej nie mają uwag do mnie. Co on robi? Okej, mamy kibiców, oczywiście namalowanych na ścianie. Pewnie puszczony dźwięk i musi wykonać skok. Taki, wiecie, nieprawdziwy skok. Jeszcze jeden. To nie jest trudne, operowanie tym nie powinno być trudne. Okej, idzie mu całkiem dobrze. Tyle?
Required in general diagnosis.
Udało się? Udało się! Pan Rodrik wyleczył pacjentów, czyli dostaliśmy 20 tysięcy za to, że spełniliśmy ich oczekiwania. Super! Dobra, w takim razie wyślijmy jeszcze kilku pacjentów prosto na leczenie, oczywiście jeśli się uda. Żadnego z nich nie mogę wysłać na leczenie bezpośrednio, przecież jestem w stanie rozpoznać tę chorobę. Przykro mi, nie mam pieniędzy ani miejsca, żeby zbudować kolejne pomieszczenie. Poza tym kręcimy tutaj film, na złamania nie mamy miejsca. Ej, czekajcie, bo mamy tutaj... Mamy Rambo! Okej. Jeszcze nie wiemy, co im dolega, ale jestem bardzo ciekawa, ale super! Podoba mi się ten dodatek. On jest, wiecie, daje zupełnie inne podejście do gry. Czy ja dobrze widzę? Czy my naprawdę mamy tutaj człowieka bez głowy? A nie, okej, on ma bardzo małą głowę. Ale to jest dziwne! Wiecie co, mam ochotę tutaj zostać w tym szpitalu na dłużej niż tylko jedną gwiazdkę, bo te choroby są totalnie zaskakujące. Okej, przynajmniej wiem, że ten człowiek ma głowę, więc tym się nie musimy martwić, chociaż jakoś będziemy musieli ją wydobyć. Ale czekajcie, mamy nową chorobę. Ekranowe gały.
Oczy chorych stają się prostokątne i podświetlone. W leczeniu potrzebne są środki antypikselozowe. Należy także powtarzać pacjentom, by siadali w większej odległości od ekranów. I wyślemy pacjenta na leczenie w aptece. I wiecie co? I myślę, że chyba zostanę tutaj trochę dłużej, a przynajmniej jeszcze dzisiaj nie skończymy tego szpitala, bo odcinek się kończy. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Całą playlistę znajdziecie na ekranie końcowym i w karcie, a my się żegnamy, co za szajs, ale mają fajne kostiumy. Dobra, nie podoba im się ten serial, ale ja się bardzo staram. Mam nadzieję, że chociaż Wam się to podoba. Życzę Wam miłego dzionka, trzymajcie się, pa pa.